Cesarze rzymscy czuli, że zbliża się rozpad, że ludy barbarzyńskie napierają na granice, na limes Cesarstwa Rzymskiego. Stąd decyzja o mm, utworzeniu stolicy w Konstantynopolu w trzysta dwudziestym czwartym roku. Wielkie Cesarstwo Rzymskie w granicach ustalonych przez Oktawiana Augusta trwało stulecia, tylko że ludy barbarzyńskie czerpały również z osiągnięć Rzymu. Z Rzymu wiodły szlaki handlowe na północ, daleko na wschód i razem z towarami, z tą wymianą towarową przenikały w świat barbarzyński rzymskie technologie, rzymska myśl, również chrześcijaństwo. Nic więc dziwnego, że Rzym został otoczony, całe imperium zostało otoczone państwami dosyć wysoko rozwiniętymi. Rzymianie mówili o nich barbaria, barbarzyńcy, od takiego niezrozumiałego języka berberbar. Natomiast te państwa, te ludy, te plemiona naciskały na limes, na granice Cesarstwa Rzymskiego. Nic więc dziwnego, że w trzysta dwudziestym czwartym roku trzeba było przenosić stolicę, czy tworzyć nową stolicę w Konstantynopolu nad cieśniną Bosfor. W czwartym wieku zbudowano Konstantynopol. W czterysta siedemdziesiątym szóstym roku upadło zachodnie cesarstwo, natomiast to wschodnie cesarstwo ze stolicą w Bizancjum będzie trwało jeszcze stulecia, aż do piętnastego wieku, gdy zostanie zdobyte przez Turków. Na razie wyrasta nam Cesarstwo Wschodnie i my w takiej potocznym, potocznym rozumieniu historii, w takiej wyobraźni widzimy dwa cesarstwa, wschodnie, zachodnie, zachodnie upadło, zostało wschodnie. Natomiast był cesarz wschodu, Justynian Wielki, zwany Wielkim dlatego, że udało mu się jeszcze raz na chwilę, na kilkanaście lat odtworzyć Wielkie Cesarstwo, czyli Cesarstwo Wschodnie odbija Italię, północną Afrykę, Bliski Wschód i powstaje Wielkie Cesarstwo. Dzieje się to w latach trzydziestych szóstego wieku. Justynian Wielki wie, że aby sprawować władzę nad tak wielkim obszarem, trzeba skodyfikować prawo i właśnie wtedy powstaje słynny kodeks Justyniana. I jak każda władza, tak władza Justyniana Wielkiego potrzebuje symboli. Justynian Wielki wznosi wielką chrześcijańską budowlę sakralną, Kościół Mądrości Bożej, Hagię Sofię. Hagia Sofia, szósty wiek naszej ery, czasy panowania Justyniana Wielkiego. Dzisiaj Konstantynopol to Stambuł w Turcji. Jeśli będziecie tam na wycieczce, na pewno zobaczycie Hagię Sofię i dobudowane wysokie wieżę minaretu. No bo kiedy Turcy zdobyli Konstantynopol, to tam wdziera się islam. Dach Hagii Sofii to wielka kopuła i ta kopuła będzie inspirowała budowniczych chrześcijaństwa w późniejszych czasach. Bizancjum dążyło do stworzenia do Królestwa Bożego na ziemi. Cesarz Wschodu był przywódcą Kościoła. Taki porządek polityczny, kiedy głos cesarza decyduje i w sprawach politycznych i religijnych, nazywamy cezaropapizmem. I takie pojęcie na pewno pojawi się na sprawdzianie. Cezaropapizm. Rozwijało się piśmiennictwo. Sięgano do tradycji greckiej, do greckich filozofów, uczonych, poetów. Kopiowano te dzieła. Bizancjum było wielokulturowe, ponieważ na wschodzie przecinały się te wszystkie szlaki handlowe. I tak już jest w historii, że wielkie ośrodki oddziaływują na mniejsze i te mniejsze rosną w siłę i przejmują prymat. I tak też się stało z tymi ludami europejskimi, tymi barbarzyńcami, ale też stało się tak z Beduinami, mieszkańcami Półwyspu Arabskiego. Dwa wieki po Justynianie, czyli w ósmym wieku, pewien beduiński handlarz, kupiec, który mieszkał w Mekce, stwierdził, że dostąpił objawienia. Archanioł Gabriel miał mu się objawić, przekazał mu prawdę o Bogu, wyznaczył go na proroka. Mahomet w Mekce nie zdobywał uznania, popadł tam w konflikt z kupcami i musiał przenieść się do Medyny. To wydarzenie przejścia z Mekki do Medyny nazywamy hidżra i to jest właśnie początek nowej religii islamu. Mahomet pozazdrościł Żydom, chrześcijanom utworzenia jednolitych szlaków handlowych, a nic tak nie spaja ludzi jak religia. Tak jak chrześcijaństwo, jak judaizm mają Biblię, tak Mahometowi została przez, przez Archanioła Gabriela objawiona księga, święta księga Koran. No i teraz do Koranu dopisano żywoty, żywot Mahometa, czyli taki komentarz, i muzułmanie podzielili się na tych, którzy uważali, że tylko Koran jest źródłem wiary, i na tych, którzy twierdzili, że Koran plus właśnie te żywoty, ten żywot Mahometa, te komentarze. Szyici uważali, że islam powinien opierać się na Koranie, natomiast sunnici, zdecydowana większość, to ci wyznawcy Mahometa, którzy dokładali do Koranu sunnę, księgi o opowieści o Mahomecie. I tak do dzisiaj mamy podział na szyitów i sunnitów. Arabom, bo rzecz się dzieje na Półwyspie Arabskim, Arabowie przyjmują islam, udaje się łatwo rozprzestrzeniać islam, dlatego że podbite tereny przez Arabów są włączane do państwa w ten sposób, że trzeba płacić haradż, i stąd słowo polskie haracz, tylko ten haracz był o wiele niższy niż podatki bizantyjskie, egipskie czy inne regionalne podatki, czyli ten świat arabski był atrakcyjny. Po drugie, to naprawdę było centrum kultury i też technologii, na przykład technologii metalurgicznej. Damaszek stał się takim ośrodkiem, w którym wykuwano stal damasceńską w Damaszku i z tej stali później rycerze europejscy wykuwali sobie broń. To właśnie na wschodzie, w świecie arabskim powstały cyfry arabskie, cała algebra, alchemia, późniejsza chemia, nauki. No i gdzie modlili się wyznawcy Allaha? W meczetach, w domach modlitwy. Bardzo ciekawe, że Koran zabraniał tworzenia wizerunków ludzi i zwierząt, dlatego ściany meczetów były zdobione geometrycznymi ornamentami zwanymi arabeskami. Kiedy będziecie w Hiszpanii, która została podbita przez Arabów, to zobaczycie właśnie takie arabeski, motywy sztuki islamu. Kiedy muzułmanie budują swoje imperium, podbijają kolejne obszary, w Europie powstaje państwo Franków. Początek potędze państwa Franków daje no właśnie zderzenie się z Arabami, zderzenie się ze światem islamu, ponieważ to państwo Arabów pełznie z Półwyspu Arabskiego przez północną Afrykę, wdziera się do Królestwa Wizygotów, do dzisiejszej Hiszpanii, na Półwysep Iberyjski i zagraża państwu Franków. I właśnie wtedy pod Poitiers w siedemset trzydziestym drugim roku, czyli w ósmym wieku, Karol Młot musi odepchnąć oddziały arabskie. Zobaczcie, że w ósmym wieku rodzi się islam i już w ósmym wieku muzułmanie są w Europie dzisiejszej. Kolejny władca państwa Franków, Pepin Krótki, chce mieć uznanie w oczach wiernych kościoła chrześcijańskiego. No nie może się zwrócić do cesarza bizantyjskiego, może wykorzystać władzę patriarchy chrześcijańskiego w Rzymie, który nazywany był papieżem. I właśnie Pepin Krótki bierze w obronę papieża, a papież mówi: tak, możesz być królem. I udaje się Frankom uchronić państwo kościelne przed zagrożeniem Longobardów. Kolejny władca cesarstwa to Karol, którego papież Leon trzeci w Boże Narodzenie osiemsetnego roku bez żadnych konsultacji z Konstantynopolem koronuje na cesarza. Więc mamy no, dziwną sytuację. Mamy cesarza wschodu i teraz mamy cesarza zachodu. I który z nich będzie przywódcą kościoła? Wcześniej czy później chrześcijaństwo będzie się musiało rozpaść na wschodnie ze swoją tradycją i zachodnie, do którego my jako Polska należymy i cała zachodnia Europa. Natomiast Ukraina to już jest domena wschodu, czyli prawosławie.
Karol Wielki tworzy wielkie państwo, sięga aż do Pragi, do Saksonii, do Magdeburga. Powstaje wielkie cesarstwo podzielone na hrabstwa, a hrabstwa na obrzeżach, przy granicach to y, takie hrabstwa specjalne, marchie, którymi zarządzali margrabowie. Te marchie będą chrześcijańskie, później będą najeżdżały ziemię Słowian i Mieszka Pierwszego. Mówi się, że Karol Wielki nie zsiadał z konia, cały czas podróżuje tam, gdzie jest, tam jest stolica, chociaż stolica, to miasto, w którym znajduje się pałac, to Akwizgran. Karol Wielki jest wielkim władcą nie tylko dlatego, że tworzy państwo i jest drugim cesarzem chrześcijańskim, jest konkurencją dla cesarza Konstantynopola, ale również no, stawia na kulturę. To właśnie za Karola Wielkiego mamy rozkwit renesansu karolińskiego. Wtedy powstają szkoły, które uczą siedmiu sztuk, siedmiu sztuk wyzwolonych. Najpierw studenci uczą się gramatyki, czyli łaciny, dialektyki, czyli logiki, takiego logicznego rozumowania i retoryki, czyli sztuki przemawiania. A później kolejnym etapem kształcenia to jest geometria, arytmetyka, astronomia i muzyka. Czyli my nie możemy powiedzieć, że średniowiecze to były tylko wieki ciemne. W tym średniowieczu mamy renesans karoliński, który przeczy tej tezie średniowiecza jako czasu odejścia od antyku. No i też trzeba tutaj wspomnieć o tym, że w klasztorach spisywano, kopiowano, spisywano naukę Platona, Arystotelesa, spisywano te wszystkie dzieła, poematy i tak dalej. I, i ponieważ księga musiała przekazywać tę wiedzę z pokolenia na pokolenie, musiała być jasno, czytelnie napisana. Stąd dobór odpowiedniej czcionki. Tak jak my w Wordzie mamy czcionki, to pismo pięknie wygląda, tak też wtedy w średniowieczu powstała minuskuła karolińska, czyli odpowiedni, odpowiednie pismo bardzo czytelne. Po rozpadzie cesarstwa, po śmierci Karola Wielkiego na mocy traktatu w Verdun w osiemset czterdziestym trzecim roku podzielono cesarstwo na trzy części pomiędzy wnuków Karola Wielkiego, Lotara, Karola Łysego i Ludwika. Ludwik obrał władztwo zachodnie, to niemieckie, Karol Łysy Galię, natomiast pośrodku ten pas otrzymał Lotar. I jak spojrzymy dzisiaj na mapę Europy, to mamy Niemcy, Francja, pośrodku właśnie to dziedzictwo Lotara, Italię, Burgundię. No i teraz który ten frankijski władca Italii, Burgundii czy niemiecki będzie wiódł prymat? No ten, który będzie miał dobry pomysł. Taki dobry pomysł ma Otton pierwszy, pierwszy z cesarzy ottońskich. Otton pierwszy Ma swoją chwałę, ma swoje pięć minut. Mianowicie wtedy takimi łupieżcami Europy byli Madziarowie, Węgrzy. No oni rozbili państwo wielkomorawskie, wjeżdżali sobie w Europę jak nóż w masło i Otton pierwszy pokonał w dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, czyli zobaczcie, tuż przed chrztem Polski, dziewięćset sześćdziesiąt sześć to Mieszko pierwszy przyjmuje chrzest, a dziewięćset pięćdziesiąt pięć nad rzeką Lech Otton pierwszy pokonuje Madziarów i rozbija Węgrów. I właśnie to sprawiło, że kilka lat później, w dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, papież Jan dwunasty koronuje Ottona pierwszego na cesarza. Czyli mamy przeniesienie cesarstwa na tereny germańskie. Jego syn Otton drugi robi wspaniałą rzecz. Chce utrzymać to władztwo i wie, że musi się dogadać jako syn cesarza z cesarzem wschodnim, z cesarzem bizantyjskim Janem pierwszym. Ten układ jest przypieczętowany małżeństwem Ottona drugiego z Teofaną księżniczką bizantyjską, która wjeżdża do Rzymu z wielkim bizantyjskim przepychem. Czyli mamy szansę na zjednoczenie świata chrześcijańskiego zachodniego i wschodniego. No i dla nas bardzo ważny Otton trzeci, wspaniały władca, cesarz, który pielgrzymuje do grobu świętego Wojciecha w Gnieźnie i nakłada na głowę naszego króla, pierwszego króla Polski, Bolesława, koronę. Ta faktyczna koronacja jest przełożona w czasie o dwadzieścia pięć lat, bo Otton trzeci umiera, Bolesław Chrobry z Henrykiem drugim, następcą Ottona trzeciego, walczy. Tak czy siak my mieliśmy jako Słowa-, Slawenia wejść w skład nowego cesarstwa, które składa się właśnie ze Słowiańszczyzny, Germanii, Galii i Italii. I Otton trzeci chciał stworzyć takie uniwersalne królestwo na wzór Królestwa Niebieskiego, gdzie Bolesław Chrobry byłby czwartym królem właśnie odpowiedzialnym dla, za całą Słowiańszczyznę. No ten projekt niestety się nie udał, dlatego że Otton trzeci zmarł i później to państwo, ta idea uniwersalistyczna podupadła, zaczęły się wojny. Przede wszystkim Bolesława Chrobrego z Henrykiem drugim. I na koniec tego odcinka trzeba jeszcze wspomnieć o feudalizmie, czyli takim typowym dla średniowiecza ustroju gospodarczo-społecznym. Jak mówiłem wam o wielkim państwie Franków, to tutaj musimy zaznaczyć, po pierwsze, ta bitwa pod Poitiers, to zdarzenie Franków i muzułmanów, ma swoje odzwierciedlenie w wielkim utworze literackim, który był chętnie czytany w średniowieczu, czyli pieśni o Rolandzie. I na języku polskim analizujecie pieśń o Rolandzie i teraz już wiecie, dlaczego to było takie ważne, wzniosłe dzieło. I druga rzecz, to państwo Franków musiało być dzielone. Po, no, rycerze musieli otrzymywać ziemię, były nadania królewskie, cesarskie tym, którzy walczyli i to nadanie stanowiło pewien układ, taką umowę między tym, kto nadaje, czyli seniorem, a wasalem. Rycerz, który dostawał ziemię od króla, mógł nadawać tę ziemię kolejnemu rycerzowi. Wtedy ten rycerz był seniorem, ten jego, ten, który dostał ziemię, był wasalem. Ten system senior-wasal nazywamy feudalizmem. Nadania feudalne. Panowie feudalni tworzyli taką sieć zależności w Europie. No i niestety ten system na dłuższą metę był niewydolny, ponieważ już był taki podział tych ziem, że już nie było czego nadawać. I każdy każdego był wasalem, seniorem i dopiero nowożytność przerwie ten szalony krąg nadawania ziemi. Natomiast polecam, żebyście się wczytali w podręczniku właśnie w ten rozdział o feudalizmie, bo na pewno będzie to na sprawdzianie. Mamy więc w Europie Zachodniej dwa ośrodki, cesarza i papieża, i od tej pory to będzie ciągła, ciągłe przeciąganie liny. I to też będzie miało odzwierciedlenie w, w dziejach Polski Piastów. Raz nasz król dostanie koronę od papieża, raz od cesarza. I trzeba będzie ciągle z tym papiestwem i cesarstwem prowadzić bardzo delikatną politykę.